Jeszcze trochę mączki. No.
Dużo mleka. Jestem mikserem.
Dobra. Pastel, idź stąd! Nie, nie widzisz, że nagrywamy? Idź stąd, pastel!
A to jest pastel.
Czekaj, jeszcze jajo.
Weź torbę z mąką, bo nie widać, co robicie.
Robimy naleśniki samodzielnie.
Jak coś, to nazywamy się Dwie Hanie!
Nie nazywam się Miss Naleśnik. Miss Naleśnik.
Tak się nazywa ten filmik, a my się nazywamy ten, no...
Dwie Hanie.
Pastel.
Pastel, nie zasłaniaj.
Pastel, idź stąd! Tato,
Ja,
<laughs>
zawołaj go!
jakby co, to ja jestem mikserem. Już tak.
To ty jesteś jego panią.
Tak już, zobacz. Tak już, mamo, zobacz, tak wygląda ciasto.
Pastel, chodź, chodź, pastel! Pastel, chodź, chodź! Chodź, pastel.
Ty idź tam na te. <laughs>
No, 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 no.
Dodaj trochę mąki. I nie zasłaniaj kamery.
Dobra. Zasłania?
Mhm.
Pastel, odejdź.
Jeszcze mleko. Żeby sobie tego dużo.
My będziemy. Jak chcecie,
Z mąką nie przesadzaj, kochanie. Mąkę proszę odłożyć na miejsce już.
jak macie katar, to polecam dodać takie kwiatki do jedzenia.
Takie kwiatki, które są no takie...
Które były w pierwszych naleśnikach, nie?
Tak. No.
Hania.
Teraz jeszcze pójdę po jajko.
A pastel?
Pastel! Pastel!
<laughs>
Jeszcze dodam takie jajko. Mamo, jeszcze dodam takie jajko.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Sześć jajek.
Skorupki do kosza.
Raz, dwa, trzy, cztery, sześć jajek.
To, tak. Tak. Jak tylko spadło jajko.
Haneczko, skorupki do kosza.
Ale to będzie na tych.
No to odłóż je z boku gdzieś tam. Włóż do tego żółtego, dobra?
Pilnuj, żeby pastel nie jadł.
Przecież to twój pioś.
Jeszcze mleko, mamo.
Czemu mówisz cały czas mamo?
No bo to dla mamy film będzie.
Ale jeszcze go wysyłam. No tutaj jeszcze go wyślimy.
Dobra.
Czekaj, do naleśników jeszcze wodę mineralną.
Ta gazowanej, co nie?
No, jestem mikserem.
Ten jaki grzeczny siedzi, kto by pomyślał.
Dobra, już wystarczy. Daj jajko jeszcze.
Dobra, już przynoszę.
<laughs>
Uwaga, to ostatnie.
No to jeszcze jest są w lodówce.
To już były ostatnie w lodówce.
Nie.
No. 10 ugotowanych, pomalowane. I 10 żeście już wytłukły wcześniej chwilę.
Nie.
No są jeszcze w lodówce. O, dawaj. Jeszcze tę paczkę w lodówce.
Wbijaj jajko.
Myślałem, że pastel wyjdzie pierwszy.
Pastel, idź.
Pastel, uciekaj.
Pastel, tu się pracuje.
Czekaj, jego za... O nie.
Nie, nie ma zamykania.
Dobra, mogę teraz ja mieszać?
No, ja idę po jajko. Nie, mleko jeszcze dodam.
Ono mało mleka dawałyśmy. W sumie w ogóle nie dawałyśmy mleka.
Nie dodaliśmy. Czekaj, jeszcze jedno jajko, bo jajko zawsze dużo.
No, jak chce się dużo ciasta, to trzeba dużo jajka.
Mleko. Dobra. Wzięłam dwa jajka.
A ty chcesz mleczko?
Nie, nie, nie dawaj mu. Tak będzie wtedy bąki puszczał.
Dobra, wbijamy jajko. Jezu, jeszcze.
Hania, do żółtego od razu włóż.
Skorupki do żółtego miski.
Gdzie żółta miski?
O,
A gdzie żółta miska?
Tu w kuchni.
będzie dużo naleśniczków.
Jeszcze mleko. Zanim będzie.
No już dam mleka.
Tak? No, to jeszcze jedno jajko.
Tak dużo.
Naprawdę?
No.
Naprawdę.
Hania, musimy dodać mąkę, która jest na podłodze, bo jest ten za mało. Mało kultury.
Ktoś zasłania. Tygryskowa.
Hanka, zasłaniaj!
<laughs> Znowu ktoś zasłania.
Pastel, odejdź.
Pastel!
Uciekł.
Do żółtej michy.
Ty, ja miałem tylko 20 jajek, to ile by się już tego zmuciły?
No musi być dużo jajek, bo jajka są.
Uciekaj.
Światełko włącz, kochany, wiesz?
O, dobra.
Się ciemno zrobiło.
Pastel! Nie zasłaniaj!
Główne tamto.
Oświeciło... Hania, patrz!
No.
Oświeciło tatę, żeby włączył światło. Patrz na tatę. Oświeciło go.
Pink.
Wujek wpadł na pomysł.
Jaki masz pomysł, tato? Żeby odsunąć pastela?
Nie wiem. Nie.
Mamo, zobacz. Jakby to dla mamy to nagrywam.
Ale też na YouTube.
Tak, ale też dla was.
I naprawdę to wszystko zjesz?
Pewnie, tato zje.
Tato zje?
Poza tym to jest na zapas na hanki.
No. Jutro jeszcze zjem. Patrz, jak się miesza, patrz, jak miesza. Ej, przynieś większą miskę.
Nie ma większej miski. Musisz mieszać delikatnie, żeby nie wylać.
Okej?
Jedna kropka na ziemi
Jeszcze słówko.
i już ci daję mopa. Do sprzątania całej chaty. Idziesz na to?
Soli.
No nie, bo będzie
Ktoś zasłania.
Patrz, czy ja.
Ty.
No dobra, wystarczy już.
Już? To chodźcie do zlewu, przelejecie to do słoika.
No,
Butelki.
No z tą właśnie. O, kropla na ziemi. Kropka na ziemi. Lecisz z całą ziemią, całą podłogą.
Nie, z jedną.
Lecisz, lecisz.
Hanka, przynieś butelkę.
Nie, tu do tego słoika.
Czego?
Z tego się wleje.
Co rosół mama przywiozła.
O, przynajmniej będziecie mieć ten...
Czekaj.
Oj.
Ale tak byłem ciekaw.
I zlew też myjesz.
Matko jedyna.
O, no to jest dla ciebie.
Patrz, ile narobiła jeszcze.
To jest dla ciebie.
Nie. Ja nie chcę.
No to gdzie mam to wziąć?
Postaw tutaj, dobra. Daj.
Będzie dla...
To jeszcze dotąd nalej.
Nie, bo będzie Nie, bo się wyleje już.
Dobra, to zamykamy.
No weź parę.
Pięknie. I wysyłamy mamie.